Cześć wszystkim, tu Dezy z T C G N i zapraszam Was na kolejne podsumowanie tygodnia, a w tym tygodniu w sumie skupimy się głównie na tym, co nadchodzi. Myślę, że tak, że co nadchodzi w karciance, fizycznej karciance, bo tego jest najwięcej. No i może zacznę od tego, co już poruszałem w ostatnim poradniku zakupowym, czyli wiemy, jakie karty promo znajdą się w Prismatic Evolutions Premium Figure Collection. Przypominam, jest to produkt zaplanowany na końcówkę września tego roku i kartami promo mają być Umbreon E X i Espeon E X. Wiemy tyle, nie wiemy, jakie będą to grafiki kart, natomiast tak jak już wspominałem w poradniku zakupowym, będę zawiedziony, jeżeli to nie będą jakieś inne fajne, alternatywne grafiki dla obydwu tych Pokemonów, których jeszcze nie widzieliśmy ani, za, ani w kartach angielskich, ani w japońskim odpowiedniku. Kolejne newsy, jeśli chodzi o tym razem sprzedaż oficjalną poprzez Pokemon Center. Pokemon Center wprowadziło nowy system kolejkowania, jeśli chodzi o zakupy na ich stronie internetowej. Czy to coś zmieni w kontekście skalperów tak zwanych, czy botów kupujących? Może. Zobaczymy. Z tego, co słyszałem i z tego, co zresztą PokeBeach mówi, nie będzie limitu na zakup produktów tak typowo na każdy produkt. Będzie po prostu ten system kolejkowania na razie wdrożony. Zobaczymy, jak to się sprawdzi przy premierze najbliższego setu, czyli pod koniec marca. Jeśli chodzi o, powiedziałbym, takie rzeczy, no w sumie świąteczne, bo zbliża się Pokemon Day, czyli święto wszystkich fanów Pokemonów. dwudziestego siódmego lutego to jest ta data i w związku z tym będzie można zgarnąć różne fajne albo i mniej fajne karty promo. Wiemy, że w Ameryk- na amerykańskim rynku, nie wiem jak u nas to będzie wyglądało, będą rozdawane karty promo na ligach pokemonowych odbywających się w Pokemon Day i będą to Pokemony takie jak Feraligatr i to jest S V P dwieście trzynaście, Pikachu S V P dwieście czternaście i Toxtricity E X S V P dwieście piętnaście. Karty pochodzą z Illustration Conte-, Contest dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli z tego konkursu na ilustracje do kart Pokemon. Wszystkie te karty mają być pozbawione tej warstwy holo. To jest ciekawe, czemu nie holo? Ale ciekawe też jest to, że karty w-, z tego Illustration Contest będą rozdawane chyba po raz pierwszy jako takie karty nagrody w ligach pokemonowych. Dodatkowo wiemy też, że ligi mają otrzymać Sylveona z Prismatic Evolutions, który będzie miał stempelek Pokemon Day, natomiast będzie to zwykła wersja holo, a nie taka Galaxy Holofoil jak w przypadku Ceruledge z zeszłego roku. Jeśli chodzi o dodatkowe rzeczy, które są związane z Pokemon Day, no to jest blister, y, z dwiema paczkami Prismatic Evolutions i z kartą eevee, która ma ten stempelek Pokemon Day. Natomiast one najprawdopodobniej w Europie nie będą dostępne. Natomiast sama karta eevee będzie dostępna i ma w-, u wybranych sprzedawców być udostępniana. Na jakich zasadach? Pewnie na takich, że trzeba będzie za ileś pieniędzy dokonać zakupu, żeby ją otrzymać. Jeśli chodzi o te karty, które wspomniałem wcześniej, czyli te karty z Illustration Contest, one będą również dostępne przy zakupach w Pokemon Center. W związku z tym, jeżeli są tacy z Was, którzy tam dokonują zakupów, to możecie dostać w ramach tych zakupów te karty. Trzeba użyć specjalnych kodów promocyjnych i jest to DRAW, czyli D R A W dwa tysiące dwadzieścia cztery i w zależności od tego, w jakim Pokemon Center kupujecie, musicie na końcu dopisać U S, C A lub U K. Jeżeli tego kodu użyjecie, do zamówienia dostaniecie takie karty. Wszystkie karty razem do zamówienia będą dorzucone w jednym plastikowym opakowaniu, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Więc jeżeli macie dostęp do Pokemon Center, to możecie w taki sposób zdobyć te trzy wyjątkowe karty. Jeśli chodzi o nadchodzące produkty, to jest, y, coś, o czym nie wspominałem w poradniku zakupowym, bo musiałem go nagrać trochę wcześniej niż zwykle, niestety. Ale teraz nadrabiam te zaległości i znamy najbliższy League Battle Deck i jest to League Battle Deck zawierający Dragapulta E X. Natomiast z pozostałych kart, takich bym powiedział najbardziej grywalnych kart, no to jest oczywiście Pheasant D T P T P T P E X i to jest chyba jedna z tych ważniejszych kart, które się pojawiają w tym Battle Decku. Natomiast jest jeszcze karta Ace Spec i jest to Unfair Stamp. Oczywiście będzie tych kart sześćdziesiąt jak zawsze, będą znaczniki obrażeń, będzie oczywiście kostka, będą znaczniki stanu, y, będzie dodatkowo deckbox, y, jak pudełeczko na akcesoria i arkusz ze strategią do gry tym deckiem, więc taki standardowy League Battle Deck. Dodatkowo dowiedzieliśmy się też, co będzie, a właściwie kto będzie we, wewnątrz najbliższego Premium Tournament Collection i będzie to Lillie. Trochę się zawiodłem, liczyłem na Arvena albo chociaż po prostu jakąś bardziej grywalną kartę. No dobra, może co do grywalności nie będę się kłócił, ale mogli chociaż dać trainera jako kartę promo. Bardzo się zawiodłem, liczyłem na jakiegoś supportera W full arcie, w altarcie, jakkolwiek, jak zwał, tak zwał. Niestety dostajemy jako kartę promo, albo dla niektórych stety, Lillie's Clefairy E X i to jest wersja full art. Mech, tyle powiem. Jakoś tak nie przekonuje mnie to, że wszędzie teraz pchają full arty jako karty promo. Zdecydowanie wolał, wolałem jakieś Illustration Rare albo Special Illustration Rare. Zakładam, że rezerwują to na takie boksy jak w przypadku Shrouded Fable, czyli do setów specjalnych. No ale mimo wszystko, no nie wiem, zawsze fajnie było dostać tego supportera jako kartę promo w takim pięknym arcie. No a tutaj trochę z tego rezygnują, natomiast kartą trainer będą te trzy karty, które są zazwyczaj dorzucane do Premium Tournament Collection i będzie to Lillie's Pearl. Nie wiem, czy jakieś deki będą tą kartą grały. Yy, ogólnie to jest bardzo mocny atak na pieniądze w związku z Lillie i niekoniecznie chyba akurat w tym wypadku na wielką grywalność. Natomiast yy, co będzie poza tymi kartami? Oczywiście standardowo sześć boosterów, w tym prawdopodobnie, jeżeli grafika nas nie okłamuje, to dwa Journey Together i jeden Surging Sparks. Resztą się w sumie nie przejmujmy za bardzo. Deckbox, koszulki, znaczniki, no to taki standardowy zestaw i będzie ta naklejka, fotosticker, naklejka w kształcie fotografii, coś takiego. No coś, co nie do końca mnie przekonuje, że jest takie fajne, że się znajduje w każdym boksie teraz, który będzie wydawany od marca wzwyż, więc no tutaj to już zostawiam waszej ocenie, czy to jest fajne, czy nie. Tak samo waszej ocenie każdego z was zostawiam to, czy fajnie, że jest Lillie's Clefairy E X, a nie żaden supporter. Mi się to nie do końca podoba, no ale ja jestem jedyny, może jest ze mną kilka osób. Zakładam, że skoro robią taki produkt, to spodziewają się, że ten produkt się będzie sprzedawał. No i na koniec, przechodząc jeszcze do japońskich kart, oficjalnie został ujawniony set Heatwave Arena i będzie on zawierał Pokemony takich trenerów jak Misty, Ethan, Cynthia i Arven. To wiemy, zostało kilka kart pokazanych, stąd też wiemy, jakich trenerów, trenerów możemy się spodziewać i spodziewamy się, że ten set będzie częścią naszego majowego setu, który będzie się też skupiał wokół Team Rocket. Zobaczymy, czy tak będzie i ile z tych kart ewentualnie się tam znajdzie. Natomiast samo Heatwave Arena jest y, przewidziane, premiera przewidziana jest na czternastego marca. Set będzie zawierał sześćdziesiąt trzy karty w secie standardowym, czyli tym przed Secret Rares. Co będzie dalej? Zakładam, że będziemy coraz więcej tych kart widzieli, więc czekajcie na kolejne filmy. Ja Wam tymczasem dziękuję za to, że dzisiaj byliście. Zapraszam Was na naszą stronę, zapraszam Was na stronę naszego partnera Świat Kart, na naszego Discorda i zapraszam Was do wspierania nas na Patronite i Buy Coffee, do których linki znajdziecie w opisie. Dzięki, że ze mną byliście i słyszymy się w kolejnych filmach. Cześć!
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.